Yo, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na moim WK, a teraz już na BD. Nick zmieniony, nie przejmujcie się tym z powodów tych bajumowych, żeby mnie czasami nie ubili, bo słyszałem, że miały zony się pojawić i miały powalczyć. Miały powalczyć. Także teraz. No. Bo mnie rozproszył Forgotten, oczywiście mam bufka, nie widzę tutaj żadnego VRA. Jest, o, jest VR-ek, dobra. Cyk. Pyk. No, Felisa, takie imię dostałem ze sztucznej inteligencji, że to jest niby fajne imię dla summonera kota. Nie wiem, ile tu 6K jest napisane, dobra. No tak się losy potoczyły. Tak się losy potoczyły. Właśnie nagrywam. Dobra. I lecimy. Jednego buffa już zrobiłem. Widzicie, 16% wbiłem. Idziemy do Chroma Tower. Będziemy szli tak samo jak ten. Będziemy szli tak samo jak Gladiatorem na razie. Do 46, a później zobaczymy, czy będę ciągnął równolegle postacie, ale raczej będę szedł do 59 na BDK pełną parą. Ile da fabryka? Raczej na 100%, także Gladiator będzie odstawiony teraz aktualnie. I tak samo siał sobie będę i się generalnie bawił, nie? Jak się trafi jakieś party, to pójdę z party, jak się nie trafi, to się nie trafi i tyle. No ale na 59 levelu już praktycznie wszystkie spoty się otwierają. Już buff też chyba solidniejszy jest i z magami będzie można, i z fighterami. Także tak to wygląda, tak to sobie wymyśliłem. No i kontynuujemy to. Na szczęście opowiem teraz trochę o Bajumie. Zmieniłem tego nika pod Bajuma. Dzień wcześniej rozmawiałem z kolegą z Zonów, mówił, że się zbierają tam i że ma być walka, ale dzisiaj się okazało, że zony tam problemy jakieś mają i się reorganizują po raz kolejny. Gdzie są moje moby? Zabili mi moby. Że się reorganizują. Idziemy sobie dalej. Albo dobra, to się coś pojawia. To teraz tak, teraz o densach muszę pamiętać. O, tak. Dobra, lutujemy. I też sobie sieję, nie? No, że tam się reorganizują i w sumie wstałem o 2:15, budzik sobie ustawiłem, wstałem o 2:15 i o drugiej... O kurde, stuna mi wsadził jeszcze. I o 2:15 elfy mają chyba mniejszego kona, nie? To te stuny to będą częściej wchodzić, nie? I o 2:30 praktycznie już byłem po wszystkim. Jak się tylko okno pojawiło, to Bajum się pojawił również. Miałem makra już poustawiane na ten kryształ, na wszystko stałem, w miarę zbufowany byłem i jak tylko zobaczyłem, najpierw zerk podleciał do góry, ale stali i widziałem, że trochę PvP tam było. Tam chyba jedno party jakieś im podeszło zonów.
Ale po chwili patrzę, zaczynają znikać ikonki tych literek. Nie, ci ten site wariata to potocznie chyba literki jest nazywany. No i dobra, ja ich tak nazywam przynajmniej. No to oni tam sobie patrzę, że wchodzą. Od razu makro odpalone, wbiegłem do środka i mówię, Jezu, dobra, wleciałem, nie? No i minęło 15 sekund i już zamknęło się przejście, bo już go obudzili. Także była taka sama akcja jak ostatnio, tylko że zamiast 5 sekund, 30 sekund to zajęło, nie? Także jak ktoś też poszedł do kibla, to też nie zdążył, nie? W tym czasie. I drugi raz się zdarzyło, że w pierwszych 5 minutach od pojawienia się okna, od startu okna pojawił się biom, także przyfarciłem strasznie. Na tą okoliczność wziąłem urlop w pracy, teraz jest rano, 11:30, bo nie spodziewałem się, że w pierwszym okienku od razu liczyłem, że w najgorszym wypadku do 6:30 bym siedział, nie? Online, także to bym do roboty się nie nadawał. Na szczęście mnie to uratowało i sytuacja wyglądała tak, że o 2:40 mniej więcej już poszedłem spać. Wstałem o 7:00 i od 7:00 robiłem kolejną część, żeby tą subę zmienić, nie? Tamte kupiłem MSS-y, później trzeba tam na Silent Valley zabić jakiegoś mobka, ale to jest prościzna. Najgorzej było w Loa, bo żeby zrobić ten przedostatni składnik, w sumie ostatni składnik, żeby już jakby ten eliksir wytworzyć, to trzeba iść na ten Blooded Guardians, nie? Tam na dno, praktycznie tam, gdzie są kariki w Loa. No i tu był problem. Wziąłem buffa, mówię, szarpnę się, bo wiedziałem, że one są silne dosyć. No czekajcie, znowu nie daję densów sobie. Ja się zająłem opowiadaniem, a nie graniem. Mówię, to jest mój drugi buff na bedeku, nie? Znaczy, wróć, wróć, wróć. Wziąłem, mówię, dobra, szarpnę się. Wziąłem buffa od PPK 78 level za 35 tysięcy adeny i ten. I później był jeden Essex z VR-ką czwórką. Zapłaciłem mu za to. Napisałem mu, że mam dać kotu, a dał mi. Nie? Buffa. I mu mówię, daj kotu. A on mówi, zapłać jeszcze raz. O losie. No to się wkurzyłem i nie zapłaciłem. Wyzwałem go tylko i poszedłem w pizdu. Nie było żadnego innego tego, że tak powiem, eseka, ale mówię, dobra, idę. I poszedłem i praktycznie doszedłem na samo dno, gdzie były te, na tym jednym bufie bez VR-ki, doszedłem tam na samo dno do tych karików i do tych guardianów i one są w tych grupkach takich śmiesznych, nie? No mówię, kurde, dobra. I patrzę, tu Karik, tam jakiś Limas, Limless, Malrock Lord. Mówię, kurde, szarpnę jedną, to będzie lipa. Jakbym miał bufy, to bym tam powolutku, powolutku je powyciągał. Ale buffów nie miałem.
Już, bo mi zeszły tylko selfy. Ale po 10 minutach, jak tam sobie stałem, na Discordzie napisałem tam, że potrzebuję pomocy, zaspamowałem na pomarańczowo, może ktoś akurat by tam był. Nikt się nie pojawił. No i to była, mówię, 7:30, 8 rano, no to się nie spodziewałem, że ktoś mi pomoże. Tak z tych tutaj swojaków na Discordzie, bo widziałem, że nikogo nie było na voice'owych. I siedzę tam, nie? I po 10 minutach pojawia się jakiś pepek i się pyta, czy mnie bufnąć, czy questa robię. A ja mówię, że tak. On mówi, a ja mówię, że raczej ten, jak mi dasz buffa, to i tak to nic nie da, raczej nie ogarnę tego, nie? On mówi, no masz rację, nie? Ale mówi, poczekaj godzinę, zaraz przyjdzie deska i będzie pokój lurować i wtedy ci pomożemy, nie? Mówię, wow, ale super, nie? Mówię, dobra, nie? I siedzieliśmy godzinę, zdążyłem sobie pójść na śniadanie, pójść z psem. Wróciłem i już widzę, że zaczynają się zbierać. W duo robili to, nie? No i było tak, że on zbierał całe dwie komnaty, tam są takie dwie komnaty. Nie nagrałem tego, bo w ogóle całkowicie byłem zaaferowany tylko tym, żeby to szybko zrobić. Później muszę gdzieś te nesy ustawić, żeby się lepiej klikały. Żeby ten... No on zbierał te dwie komnaty, stawiał się w kącie i mówi, że stary plan jest taki, ja to zbieram i te guardiany zazwyczaj się bugują i wtedy jak one się zbugują, ja zbiję tego traina, to ci pomogę, te guardiany ci je trochę podbiję, a ty musisz dobić, bo to trzeba było dobić moba, nie? I nie wiem, czy pech, czy szczęście tak chciało, że tak koleś dobrze te trainy ciągał i tak się zadawał jak ciężarówką i w ten kąt biegał, że z każdego traina to może jeden albo dwa guardiany tylko mu się bugowały. No i wyszło tak, że ekspiliśmy, bo ja nie byłem z nimi w party, nie? Tylko na te dobitki. Półtorej godziny mi zeszło, nie? Półtorej godziny, on jeszcze raz tam padł, to zanim przyszedł, zanim coś, to ten, nie? Że półtorej godziny tą krew wyciągałem z tych guardianów, ale w końcu się udało, po wszystko tam pomontowałem, te eliksiry porobiłem, byłem mega zadowolony i później od razu do gildii Dark Elf i sobie zmieniłem, nie? Nie no, kurde, to była naprawdę... Już później poszło szybko, bo już wszystko miałem. Miałem 800 kryształów i zrobiłem sobie skup, nie? Czyli skupiłem trochę taniej niż jest na rynku. Dużo nie zaoszczędziłem, może ze 100 tysięcy, no ale to zawsze 100 tysięcy to jest na bufy, nie? No i ten. I dokupiłem wszystkie brakujące części, wróciłem tam do tego Orina, bo mówię może trochę nie po kolei, ale tak to co mi się przypomni, to mówię, nie? Duale wyciągnąłem z WH i wszystko, cache już mam, także to niby jest inwestycja w te big grade, ale to tak nie przepada do końca, bo jednak z bronią się zostaje low upgrade'ową, no ale jednak broń jest, nie?
Tylko teraz mam ile mam. To co widzicie, to jest moja cała kasa, która mi została. 3 bańki już, nie? I praktycznie wszystko z WH posprzedawane. No mam trochę plonów jeszcze, nie? W plonach jakby mi się udało wszystko wymienić, to też tam jeszcze z 5 milionów może jest, nie? Bo mówię, w Goddard ostatnio nie było plonów, za dużo nie siałem. Później dostałem od Aliwi te plony, to jeszcze nie te nasiona to nie zdążyłem jeszcze wysiać. No a teraz kot to będzie tylko, no nie będzie, na Siege jest teraz, sobota, niedziela, to może na Siege'a pójdę. To sobie ten, 2 godziny posiedzę na kocie, a tak to będzie tylko bedek grany, także będziecie mieli na kanale tylko bedeka praktycznie do samego 62 levelu, jak nie więcej, nie? No, oczywiście, no widzicie znowu, zagaduję się, bo się skupiam, żeby wszystko wam powiedzieć, co tu się wydarzyło i ten, no i nie mam tej podzielnej uwagi takiej, wiecie, jak kobiety mają, nie? Że one 3 rzeczy naraz mogą robić. No niestety ja nie. <laughs> Albo ekspię efektywnie, albo gadam efektywnie. No nie, jedno z dwóch trzeba wybrać, nie? No, także tak jest. Kamień z serca, kamień z serca. Naprawdę teraz ta postać jest odblokowana praktycznie w 100%, można się bawić. Noble to tam na razie nie myślę o tym w ogóle przy okazji. Teraz najważniejsze jest znowu zbierać kasiorę, żebym się ubrał lepiej, nie? Teraz moim celem jest biżuteria TT i prawdopodobnie w DCK będę inwestował na razie. Dla BDK to będzie takie minimalistyczne. Ja podejrzewam, że te katany to mi trochę zejdzie aż do keszy, do 61 levelu chyba nie będę zmieniał duali. Trochę to może źle wpłynąć na Gladiatora, no bo on ten przeskok 52 do 61, a to jest damage dealer, no to on bez big raid'owej broni to tam lipa trochę, nie? No ale zobaczymy. No, priorytetem jest teraz ten, jest bedek, 75 level na bedeku i ubrać trochę lepiej tą kocicę. W międzyczasie jakiś 76, jak mi się na bedeku znudzi, to 76 próbuję i te wbić. Coś posiać na tym, może będę siał na kocie, zobaczymy, no mówię. Teraz tyle mam opcji, mi się pootwierało, że szok. Nie muszę nigdzie postaci odstawiać, czekać, mogę cały czas tylko na tej Felisie sobie grać i już, nie? No. Także nie zdziwcie się, że teraz Kateny nie będzie, będzie Felisa. Felisa to jest to samo, tylko zmieniony manik. No niestety to są drogie rzeczy, ale musiałem w to zainwestować, bo tak mi to z tyłu głowy siedziało niezaliczenie tego bioma, szczególnie ostatnio, że on się pojawił tak szybko i mogłem to mieć z głowy w 10 minut, to nie ogarnąłem, nie? No ale to doświadczenie, które zdobyłem wtedy, pozwoliło mi teraz bez żadnego problemu zaliczyć, nie? Mówię, za mało tych endgame'owych akcji mam, bo jakbym na Bajuma chodził, w ogóle chodził na Bajuma, to by nie było żadnego problemu. Widziałbym, jak to jest, jak te Ali podchodzą do tego. Kurde.
Dobra, uda. No, jak te Ali podchodzą właśnie do takich randomów, a literki też miały listę i też gościu był bez klanu, a wiedzieli, a co ty tu robisz, co ty tu robisz? I od razu byli pekowani. Także są listy, chodzą gdzieś, wiedzą mniej więcej, kto tego bioma potrzebuje zaliczyć, albo kto jest w przeciwnym ali. Wiedzą o tym. I ja też wczoraj, jak rozmawiałem z gościem z zonu, że mówi, że jak już raz trafiłeś na tą listę, to ktoś z tej setki ludzi na pewno cię będzie próbował targetować. I jak cię zobaczy, to cię zabije. No dlatego to była decyzja o zmianie niku była podjęta i no i tak już jest, tak już zostanie teraz ta postać. Ale te stuny wchodzą niemiłosiernie teraz. Dawaj, dawaj. Nawet nie, to zapominam overhitować. Tak to jest właśnie, to była przygoda teraz z tym biomem. No, trochę, mówię, to nie lubię, nienawidzę. Na poprzednim serwerze to mi koledzy z CPK to załatwili, tego bioma. Także to był mój pierwszy biom zaliczony własnoręcznie, w sensie ten quest na sułę, nie? Tojkę to zaliczałem, nie? Normalnie, w sensie te bossy wcześniejsze, ale <laughs> Bajuma to pierwszy raz zaliczyłem. No i tak to jest właśnie, mości ludziki, tak to jest. No, dzisiaj chcę 43 zrobić, jutro bym chciał 46. W weekend chcę zrobić 49. No zobaczymy, czy mi się tak uda, a później no to już się tak nie da tego zaplanować, bo później to już te levele nie lecą tak szybko, nie? No, ale mówię, coś spodziewajcie się, że praktycznie 100% będzie bedek teraz grany. Chyba że będę żygał tym bedekiem, no to wtedy sobie pójdę na, nie wiem, na coś innego pograć. Cały sprzęt, wszystko jest przeniesione teraz z tego, nie? Z gladiatorka. O i na 43 już pójdę sobie też na EV, nie? I tam sobie będę siał. I cały czas codziennie szefuniu, próba wymiany tych klonów na dobra, na matsy i zobaczymy, jak to będzie. No, za wcześnie teraz. Tutaj muszę pamiętać, że te densy to się tak rzuca, żeby się ten, nie? Muszą zniknąć całkowicie, żeby many nie tracić. Dobrze pamiętam, nie? A ze SWS-ami to mniej więcej na zmianę, jak trzeba, to się robi. Też bedekiem nigdy nie grałem, także...
Nowa przygoda dla mnie całkowicie. Jakie dajki na BDK założyć od razu, żeby do solo expa mi tutaj to pomogło? Takie same jak na Glada, plus do STR, plus do Dexa minus con, tylko wtedy to już całkowicie będę papier, nie? A stuny na wszystko to już będzie lipa całkowita, nie? Chyba. Jak myślicie? No mówię, do tego 59 no to pewnie będzie w większości solo, bo nie wiem, czy gdzieś tam będę potrzebny na tych niższych levelach. Pewnie komuś tam będę potrzebny, ale wiecie. Nie nastawiam się. Może jakieś RB-ki bym zaczął chodzić, bo BDK może i wezmą do tego na RB, nie? O, pusto. Na tych low levelach to ten party matching jest pusty zazwyczaj, bo to... No i potrzebuję jeszcze tego. Jak będę w klanie z powrotem, to będę miał buffy z CH, to też będzie inaczej, trochę na shotach się zaoszczędzi, nie? Cyk. Dobra. No ale już jest bedek, już jest bedek, już będzie inne granie. Mówię, jeszcze zrobić tego niebieskiego kota, to już też trzecia profesja, to kolejny taki mały kamień milowy, że tak powiem. Trzecia profa suba, to już tylko nobles zostaje, nie? A później to już tylko upgrade sprzętu, skilli. No ale to wszystko siano. Siano, wszystko siano. Dobra. Tak to jest, tak to jest. Aczkolwiek 3 levele dzisiaj, 3 levele jutro, to tak trochę tej farmy by było chyba sporo. Na takim single targecie. Zobaczymy. Jest 12 godzina, zaraz dojdzie. Jeszcze jakąś przerwę muszę na trening zrobić. Ale krytyki teraz ładnie weszły. Cyk, cyk, cyk. On nieraz się zablokuje, że nie da się go zagresować. Nie wiem, od czego to zależy. No już widzę różnicę, że na pewno więcej stuny wchodzą w tego BDK niż w Gladiatora. Nawet ze zmniejszonym konem mam takie wrażenie.
No i tutaj z tego Stinga to chyba rzadko bedeki używają, ale mówię, ja do overhita go tylko <laughs> potrzebuję. Teoretycznie on daje tą trutkę, nie? Znaczy nie trutkę, tylko to krwawienie daje. Powinienem tego skilla używać na początku, nie na końcu. No ale mówię, pod overhita go robię. Go używam w sensie, nie? No, szkoda mi, że kurde, że ten nick zmieniłem, bo już wszyscy mnie znali na tym nicku. Fakt jest taki, że po tej Pokemoni też mogą mnie poznać. Kto tam codziennie nie ogląda kanału, to może mieć problem, ale Pokemonia może będzie wiedział, o co chodzi. No. I muszę pamiętać, żeby sedensy dawać zawsze. Ale ja coś czuję, że będę miał podobny problem jak na kocie z tym buffem od kota, że sobie nie daję, to tutaj, chociaż no tutaj muszę dawać, bo to na tym polega całkowicie moje granie. No i ten ma spoko też, bo ma te, o, cyk. Aha, Might dwójka. No całkiem fajnie tańczy te densy. Nie ma takiej tragedii. No i dobra, ludziki, dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym wideo z Bladedancera. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jutro nagram następny filmik, zobaczymy, który level będzie. No, trzymajcie się, na razie, hej.